Cześć, witajcie w kolejnym filmie z cyklu e, GoodieBox, e, epizod dzisiaj mamy drugi i dzisiaj omówimy sobie, pokażę Wam produkty z pudełeczka, które przyszło do mnie w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmu. GoodieBox z listopada miał pomar-, taką ciemnopomarańczową szufladkę. Dla porównania tutaj widzicie Goodieboxa z poprzedniego, z poprzedniego tygodnia, z którego pokazywałam Wam w poprzednim tygodniu. Link wyjedzie tutaj. E, ok, przejdźmy do e, opakowania. Znowu mamy szufladkę Goodieboxy, tak jak wtedy mówiłam, szufladki. W środku mamy super rażący pomarańczowy kolor. Tutaj była też rozpiska, ale ja już ją sobie wyciągnęłam e, i też będę Wam, e, będę Wam starała się e, powiedzieć o cenach tych produktów i tak dalej. Przejdźmy do zawartości pudełka. Jako pierwszy tutaj mam próbeczkę em, tuszu z Rituals Miracle trzy w jednym maskara. Tutaj mamy próbeczkę trzy mililitry, a pełnowymiarowy produkt to osiem i pół mililitra i kosztuje osiemnaście pięćdziesiąt. Ja już tą, ja już tą maskarę e, wykorzystałam. Znaczy mogłabym jeszcze z niej korzystać, bo jeszcze tutaj troszeczkę jej jest, ale już zaczęła się troszeczkę osypywać w ciągu dnia, dlatego już stwierdziłam, że, że już jej wystarczy. Poza tym mam inne tusze do, do sprawdzenia, więc, więc pomyślałam, że tego już nie będę dalej molestować. E, ok, mamy tutaj taką super ogromną szczotę. E, I ta szczotka, e, ten grzebyczek, powiem Wam, że on jest taki dość specyficzny ze względu na to, że on wszędzie jest ścięty, czyli mamy taki stożek, a jedna ścianka ma wszystkie ząbki równej, em, równej długości, przez co bardzo fajnie możemy tym tuszem wyczesać na przykład te rzęsy tutaj, em, w najbardziej wewnętrznym kąciku. Bardzo fajnie, e, do tego się ta szczoteczka sprawdza. Ogólnie z tego tuszu, e, z tej próbeczki byłam mega zadowolona. Ten tusz robił taką petardę na rzęsach, rzęsy po prostu wyglądały obłędnie, były niezwykle wydłużone, niezwykle podkreślone, e, no po prostu produkt idealny. Em, ja ten tusz naprawdę bardzo, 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 e, polecam i mnie naprawdę bardzo fajnie się sprawdzał. E, mam jeszcze jedną taką próbeczkę, dosłownie taką samą, też tego samego tuszu. E, ona była w kalendarzu adwentowym z zeszłego roku właśnie z Rituals, więc jeszcze sobie będę, e, korzystać z jednej próbeczki, a potem zastanowię się naprawdę nad, e, kupieniem pełnowymiarowego produktu, bo ten tusz naprawdę super mi się sprawdził, zrobił mi tak super rzęsy, z których byłam mega zadowolona, także myślę, że, że wrócę do tego tuszu. Kolejny produkt To mgiełka do ciała z e, GoodieBox, z GoodieBox Essentials Face Mist i tutaj mamy sto pięćdziesiąt mililitrów i to jest pełnowymiarowy produkt, który w sklepie Goodieboxa e, kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć euro. Jeżeli ktoś oglądał mój poprzedni e, odcinek z serii Goodieboxa, e, z rozpakowywania Goodieboxa, to tam są, myślę, wszelkie informacje na temat właśnie tego pudełka subskrypcyjnego. Jeżeli tam o czymś, o czymś nie powiedziałam, a macie, mielibyście więcej pytań na temat tego, tego boksa, to dajcie znać w komentarzach. Postaram się w kolejnym mm, odcinku z serii GoodieBox odpowiedzieć. Aha, tutaj jest jeszcze w ogóle, nie wiem, czy to jest zapach Cotton Cloud. Nie wiem, bo tutaj nie, nie czuję zapachu, bo jeszcze go nie używałam. Mm. No powiem Wam, że pachnie tak jakby trochę słodkawo, ale przełamane jest to też jakimś kwaśnym mm, takim aromatem. Mhm, ale, ale zobaczymy, no chociaż w sumie... Uuu. Dobra, a tak no skórze nie czuć. O, wciągnęłam do nosa. E, bardzo delikatny zapach. Taki bardzo delikatny i troszeczkę taki pudrowy. Nie wiem, czy to mi teraz nie zmyje makijażu, ale nieważne. Poza tym dzisiaj zrobiłam makijaż i powiem Wam, że jestem z niego tak niezadowolona. Tragedia. E, I wiecie dlaczego? Spró- chciałam sobie spróbować tego triku makijażu z TikToka, gdzie najpierw nakładacie sobie jakiś krem na dzień, taki jakiś nawilżający, dajecie na to puder, e, dajecie na to setting spray e, i potem robicie normalnie makijaż, dajecie bazę, podkład i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, że no masakra, tragedia. Nie chcę Wam się pokazywać z bliska, bo wyszło naprawdę totalna klapa. E, Może gdybym miała... Wiecie, aha, jeszcze powiem Wam dlaczego. Um, nałożyłam sobie krem na dzień, taki nawilżający, ten z, Coco, z Hello Body Coco Day. Pokażę może. Nałożyłam sobie ten krem nawilżający najpierw na buzię, potem, potem nałożyłam mieszankę pudrów z Revolution, to było Bake and Finish i Banana, bo ten jest troszeczkę za ciemny, a ten troszeczkę bieli, więc jak je wymieszam, to one mają taki fajny, delikatny kolor, więc nałożyłam sobie to. Potem popsikałam całą twarz <laughs> tym sprayem z Revolution, I Heart, I Heart Revolution, Cookies and Cream, super zapach. Mam nadzieję, że one będą cały czas dostępne, bo ten zapach jest po prostu prześliczny. Poczekałam, aż ten spray zastygnie tak jakby na twarzy i potem na, zaczęłam nakładać bazę z N Y Xa Honey Dew Me Up. To jest moja ul...
Przepraszam, to jest moja ulubiona baza w połączeniu właśnie później z tym podkładem z Maybelline Fit Me. Ja mam odcień sto dziesięć Porcelain. On troszeczkę wysusza ze względu na to, że też jest dla skóry normalnej i um, tłustej, więc ten troszeczkę wysusza, dlatego wolę najpierw pod ten podkład nałożyć taką bardziej nawilżającą bazę i tutaj właśnie używam tej i ona się do tego bardzo fajnie sprawdza. Więc nałożyłam po tym wszystkim właśnie primer i tutaj już się okazało to klapą, bo jak zaczęłam wklepywać tą bazę tak delikatnie w twarz, to ten cały puder, to wszystko co nałożyłam pod spodem, na początku po prostu zaczęło się wałkonić i, i rolować i po prostu wygląda to tragicznie, nie pokazuje się z bliska, bo nie chcę nikogo wystraszyć. Przejdźmy do GoodieBoxa. Kolejny w rozpisce tutaj to, są, to jest produkt tadam, sztuczne rzęsy. Sztuczne rzęsy marki Fur. Nigdy nie słyszałam o tych rzęsach, nigdy nie słyszałam o tej marce, więc tym bardziej jestem bardzo ciekawa, jak te rzęsy będą się sprawdzały, jak te rzęsy e, mogłyby wyglądać, ale powiem Wam, że tutaj wyglądają prześlicznie. Powiem Wam, że one są na takim mega grubym pasku, ale są prześliczne, są takie długie, takie postrzępione, e, mają dłuższy, mm, dłuższy ten środek, więc możliwe, że będą robiły takie e, Bambi Eye. Chociaż powiem Wam, że no, ja jestem lewa, jeżeli chodzi o przyklejanie rzęs, więc najpierw sobie troszeczkę chciałabym popróbować. I te rzęsy są warte siedemnaście euro. Aha, czy to jest jakaś nazwa jeszcze? Aha, tu jest nazwa Gala. Gala, dobra. Aha, i tutaj mam jeszcze taka informacja, że to są rzęsy ręcznie robione, wegańskie i bez lateksu. Będziemy testować, jak tylko nauczę się przyklejać rzęsy, to myślę, że potestujemy. Kolejny produkt to e, klamer, klamerka, e, spinka do włosów. Spinka do włosów z e, marki My Jewelry i tutaj mamy taką perłową, czyli ona z takich teraz na topie, myślę. Taka perłowa spineczka, duża i ona kosztuje osiem dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. Może tego dzędzła tutaj. No i tak nie. Um. No i co? Tak trochę krzywo to przyczepiłam. Um.
Tak, i mamy tutaj taką spineczkę, a niech już będzie. E, tak, osiem dziewięćdziesiąt pięć za taką właśnie e, spineczkę do włosów. Kolejny produkt to jest, też nie używałam nigdy, znaczy się, no tak, w sumie to nie używam nigdy, teraz mi tutaj stoją włosy, no super. Mamy tutaj eyeliner z marki La Splash Cosmetics, Wickedly Divine Eyeliner i ja mam tutaj odcień bodajże Rosaline. I powiem Wam, że opakowanie jest naprawdę prześliczne. Opakowanie jest super, jeszcze tutaj taki jakby ala diamencik, no super. I kolor, a czemu ja mam takie upaćkane? Nieważne. I powiem Wam, że on ma takie złoto-różowe drobiny. Tak, to jest taki złoto-różowy brokat. Ten złoty jest, to jest taki naprawdę mega drobniusieńko zmielony, ten różowy jest już taki grubszy, taki bardziej, taki widać bardziej kawałki tego różowego brokatu. Śliczny kolor. Myślę, że może kiedyś zrobię jakiś makijaż. E, widziałam na jednym filmiku, że dziewczyna właśnie ten eyeliner nakłada normalnie jak cień tutaj od wewnętrznego kącika i wyglądało to prześlicznie, niezwykle pięknie się mieni, więc super. Aha, a teraz jeszcze powiem Wam, że chciałam to zmyć, ten, że chcę to zmyć i powiem Wam, że ten złoty schodzi, a to może też dlatego, że tyle co nałożyłam, a ten, ten złoty brokat tak zszedł praktycznie od razu, a ten różowy no jeszcze się tam gdzieś do skóry przykleił, więc możliwe, że on po prostu jeszcze nie wszystko zastygło, dlatego ten złoty zszedł od razu, a ten różowy nie. Dobra, nieważne. Kolejny produkt, o jeszcze nie otworzyłam nawet, więc nie wiem jaki to kolor. To pomadka z marki Model Co, Model C O, nie mam pojęcia, Bullet Lipstick i um, ja mam kolor e, e, Rhubarb i e, ona kosztuje, e, aha, nie powiedziałam? Ten e, eyeliner kosztuje piętnaście euro, nie wiem czy powiedziałam czy nie, mówię teraz. A ta pomadka kosztuje dwadzieścia euro i sprawdzimy może e, odcień. A ogólnie powiem Wam, że jeszcze dzisiaj mam tak okropne paznokcie, um, więc przepraszam za paznokcie, ale dzisiaj jest w plan- mam w planach, żeby je zrobić na nowo. Po prostu ściągnęłam poprzedni kolor um, i to jeszcze nie cały, bo na dwóch paznokciach mi zostało, w sumie to na niecałych dwóch paznokciach, <laughs> nieważne. Także przepraszam za paznokcie, nie obraźcie się proszę. Wróćmy do pomadki. Bardzo fajne opakowanie. What?
Taka pomadeczka. I kolor. Wow! Mega kolor. Taki trochę malinowy, powiedziałabym. No ale to w sumie tak delikatnie nałożyłam. Zobaczycie, proszę, zobaczę, zobaczycie sobie to na przebitce. Ale wow, mega. Jeżeli tak delikatnie tylko maznęłam, to mam taki malinowy kolor. Super. Bardzo ładnie wygląda. A y, szczerze Wam powiem, że teraz ja właśnie bardziej em, lubię właśnie tego typu produkty. W sensie nie takie zastygające, bo moje usta ogólnie są suche. E, więc ja bardziej właśnie wolę e, produkty typu takie zwykłe e, pomadki, e, a nie jakieś tam właśnie zastygające. Mam parę tych zastygających, ale ich ostatnio nie używałam wcale, tylko y, no, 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 no czekam, tak? Czekam. Ok, i co tutaj mamy? Ostatni produkt to jest The Cure, The Cure Stockholm Instant Correcting Serum. Um, I tutaj mamy serum korygujące do twarzy. E, tutaj mamy próbeczkę, która ma dziesięć mililitrów w środku. Zaraz może otworzymy sobie, zobaczymy, jak to wygląda. E, a e, pełnowymiarowy produkt ma trzydzieści mililitrów i kosztuje, wow, osiemdziesiąt pięć euro. Spa- sprawdzamy. Zobaczmy, co jest w środku. Aha, i mamy tutaj taką mini, mini tubkę liftingujące. No powiem Wam, że przyda mi się chyba tutaj właśnie pod oczy, w okolice oczu. Będziemy testować. I to było, to jest, to już jest wszystko, co było w tym GoodieBoxie. W osta- z ostatniego GoodieBoxa miałam Wam powiedzieć co nieco na temat tej maski na noc z doktor Botanicals, doktor Botanic, coś tego typu, taka różowa. E, ale nie przetestowałam jej jeszcze, więc no nie za dużo Wam powiem na ten temat. E, Okej, ale jeżeli coś już będę miała przetestowane, tak jak na przykład właśnie ten um, tusz z Ritualsa, to powiem, to będę Wam od, od razu mówić, e, czy to było fajne, czy nie, e, czy, będę, czy Wam polecam, czy nie. Okej, to w tym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za e, oglądanie i oczywiście zapraszam do kolejnego e, odcinka. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zapraszam do klikania łapek w górę, zapraszam też do subskrypcji kanału. Jeżeli filmik się nie podobał, to wiadomo, łapki w dół. Dziękuję, do zobaczenia. Pa!